Dobry mecz dzisiaj.
No wiesz, na pierwszy mecz to nie ma co liczyć, ale
Nie, no tak. Bo to ile trenowaliście? 2 dni w całym składzie, czy nawet nie? A Łączka coś tam będzie grał, czy nie?
próbujemy go uruchomić. Jest tam, nie trenował, ale
No właśnie. No tak. Dla was tutaj dobra hala, bo tu mało miejsca jest, to staniecie strefą, to mi się wydaje, że tu miejsca nie ma w ogóle.
Pomieszkałeś tu 2 roku, Zobacz taktyka.
No. Jakąś
Ciao.
Śledzę przykład Panathinaikos, co zrobił. To dali Mike'a Jamesa, Adrian Payne, obaj gracze z NBA i nagle 3 mecze przegrali. Bo cała rotacja do góry nogami, ci niezadowoleni, trener za bardzo nie wie, jak ich wykorzystać, to zawsze jest.
Tylko że Mike James grał w zeszłym roku też.
No tak, to inaczej.
Z tym samym zespołem.
Jestem trenerem, więc. Tylko tam Calathes gra taki sezon, że praktycznie triple double i nagle teraz tak razem. To ciekawe.
Ale Mike i tak nie gra najwięcej.
No nie wiem.
Guys, it's gonna be very loud out there. It's cozy gym with noisy atmosphere. That's why we need to have communication between you on the floor, between us bench and you on the floor all the time. Use every possible chance to huddle up, to talk between us, each other, to be together. To be together and to know what we're doing on the floor. It's gonna be a lot of situations that we have to react instantly and without communication. That's why we practice. That we can do blind things that we practice. What I want us to be is happy and excited to go in an atmosphere like this. That's why we practice, guys. Those are situations where the hours of practices we come through. Fans are against us, full court, good opponent, and there has to be like happiness in your eyes to go in that atmosphere. And you know what's the best? The best is go in that fire and take it away from them. Let's do that, guys. Let's take it away from them.
Team
Anwil!
Bring it in, fellas. Bring it in, bring it in, bring it in. Come on, LG, 1, 2, 3. Come on, Blue, come on, come on, come on, Blue.
Never seen a man like that before. He didn't even make it down.
Kitchen door. He must have thought it was a dinosaur. Then he opened up his eyes, screaming, "I'ma kill that thing." Then it's
Co tam, Zyziu, u ciebie?
Mamy to, mamy to.
Co mamy?
Cenne, ważne, ciężkie zwycięstwo dla naszych kibiców. Pozdrawiam.
Co powiesz, kapitan?
Fajnie, fajnie, naprawdę. Trudna walka, ale dużo fizyczności. Skurcze łapały w nogi, ale było warto, wygraliśmy. Dziękuję kibicom, bo naprawdę słychać ich było w tej małej salce, gdzie kibice Ostrowa wspierali ich całe 40 minut. Także dziękuję za przyjazd i zaczynamy nową serię od piątku z kibicami. Mam nadzieję, że znowu ta twierdza będzie przez jakiś dłuższy czas
Odgrzewałem. To jest głośno. Podsłuchaj.
Możliwe, że.
No może zobacz.
No i co?
Nie wiadomo, chyba słuchałem chłopaki.
Idziemy. Że nas podsłuchiwali?
Myślę, że na pewno. Nie pomogło. Nie pomogło.
Zrobi ten.
Brawo.
To nikt nie.
No, musisz tam.
Musisz piłkę,
Jak dostaniesz
Go
być gotowy, nie? Może wszędzie dostać.
Bo się nie odzyska.
Się trenuje raz w tygodniu, nie?
Dokładnie, ale
Nie, niech ci będzie, Kamil.
Niech będzie. Jak będziemy wygrywać, to okej.
Alright guys, I really like what I saw out there because we played smart. We shot only 13 threes and we still managed to control the game from beginning till the end. Every player when comes in gives something to us. So if we play like that, we are really strong. If we don't play like that, we are the worst enemy for ourselves. So I think you know and you see this is the way how we should proceed. Tough one, really good one. Bravo, guys.
Team!
Tell Grymas na twarzy.
Me something about the game.
It's a good game.
I się martwili strasznie, że już nie wrócę, ale
Came in with aggressive from the beginning, as we should.
Starszy, tak?
And, we got the win here in Ostrów, so it's a pretty good game. Everybody played well, and it's good. It's good to find a team like this. We have now a lack of a, not lack. We have a complete team with like 10, 12 players, and everybody can play and everybody contribute. And if we can play the defense like we play today and be like that in offense, it's pretty good. I think we're in the right direction, and just now got to integrate the new guys, Kuba and Mario, and it's gonna be very good.
Jadłeś, Rafcio?
The team reacted very well after last week loss, no?
No, very well, very well. That's the way we have to come out if we have to lose a game. But also, losing a game, it kind of reminds us of what level we have to put ourselves in to not be in situations where we can lose. So we got to come in every game. We got to be on top of everything. So
You're very serious right now. Can you say something with your sense of humor?
Yeah, I'm gonna go home now and cook some lobster.
Podjazd i tam siedzi na Długi podjazd pod ten.
I want to come in?
Powiedzieć, że wracasz z meczu.
I don't like lobster. I don't know why.
I don't like because I have never eaten. Maybe this is the point.
Today he's gonna try lobster. He's gonna go crazy.
Jak po debiucie?
Dobrze, bardzo dobrze. Wygrany mecz, 2 punkty są. Wracam do domu z uśmiechem na twarzy.
Z uśmiechem na twarzy. Pokaż ładny uśmiech. Dwa punkty dla konta zespołu, 12 punktów twoich. Dobry mecz.
No tak, na pewno wygrana cieszy. Nie powiedziałbym, że to jakiś tam dobry występ na początku.
Czyli stać cię na więcej.
Co?
Stać cię na więcej.
No tak, no to był mecz, w którym skoncentrowałem się na tym, żeby wejść dobrze w mechanizm, który już dobrze jest ogarnięty i działa, tak, no bo jesteśmy na pierwszym miejscu, więc bardzo mi zależało na tym, żeby nie robić błędów i pomóc kolegom już wejść jako taka część, nowa część do mechanizmu, który już jakoś tam bardzo dobrze pracuje. I to było dla mnie, że tak powiem, priorytetem na dzisiejszy mecz.
Byłeś mocno podekscytowany faktem, że debiutujesz w Ekstraklasie polskiej jako bądź co bądź dojrzały zawodnik. Czy to w ogóle nie miało znaczenia?
No na pewno powrót do domu i debiut w nowej lidze, to polskiej lidze na pewno sprawiło to, że gdzieś tam w środku była jakaś lawina emocji, tak? I tak jak powiedziałeś, no wracam do domu, ale to jest debiut, więc dużo ciekawych emocji, z którymi wcześniej miałem do czynienia. To też była na pewno jakaś motywacja i kop, który sprawiło, że chciałem się pokazać z dobrej strony. Tak.
Atmosfera meczu przypominała tę z Hali Mistrzów, której ty jeszcze nie znasz, za chwilę ją poznasz. Dobrze się gra w takich warunkach?
No tak, ja uwielbiam. Uwielbiam z obu stron, w sensie i kibice Ostrowa, i nasi kibice. Uwielbiam takie klimaty. No na pewno to, co się będzie działo w Hali Mistrzów, to co dzisiaj było, to pewnie pikuś i mam nadzieję, że tak będzie i nie mogę się doczekać, żeby zadebiutować u siebie.
U siebie przed naszymi kibicami ponad 3000 kibiców regularnie przychodzi na mecze. Tutaj było ich 50, ale byli słyszalni.
Oj, tak.
Natomiast mówiłeś przy okazji, jak ostatnio rozmawialiśmy, że ty bardzo lubisz uciszać fanów drużyny, przeciwko której grasz.
No to w cudzysłowie uciszać, tak, bo to mi chodzi, że lubię taką w cudzysłowie presję, tak, która jest wywoływana z drugiej strony i jeżeli chodzi o uciszanie, to grom i to nie tylko moją, ale zespołu. Tak jak dzisiaj to się Znaczy, tak dzisiaj zrobiliśmy, tak jako drużyna przyszliśmy, wygraliśmy mecz i koniec. I w taki sposób właśnie ucieszyliśmy, no, kogo mieliśmy ucieszyć.